Niedawno gościła w naszym mieście Wolna Grupa Bukowina, śpiewająca piosenki wiatrem pisane, jak ktoś trafnie powiedział. Zapraszamy do obejrzenia programu poświęconego tej grupie.
W Bukowinie góry w niebie postrzępionym, w Bukowinie rosną skrzydła świętym bukom. Minął dzień wiatrem z chat rozdzwoniony.
Piosenka turystyczna to swoisty wyraz ucieczki przed rzeczywistością, ucieczki w ułudę ładu, który daje przyroda, w Arkadię gór, lasu, wiatru. Najwybitniejszym przedstawicielem tej piosenki był Wojtek Bellon, który sam pisał teksty, muzykę i śpiewał. Od jego śmierci minęło właśnie pięć lat. Rozpoczynał na giełdach piosenki turystycznej w Szklarskiej Porębie i Komańczy, lecz kariera jego zaczęła się od studenckich festiwali w Krakowie. Instrumentem wykonującym piosenki Wojtka Bellona stał się zespół Wolna Grupa Bukowina.
Ciemnym basem i nie mogę znaleźć Bukowiny, i nie mogę znaleźć, choć już szukam godzin krocie i dni krocie. W Bukowinie deszczem z chmur opada okrzyk ptasi zawieszony w niebie. Nocka gwiezdną gadkę górom gada i nie mogę znaleźć Bukowiny, i nie mogę znaleźć, choć mnie woła Bukowina wciąż do siebie.
Witam serdecznie wszystkich i witam Was, Wolną Grupę Bukowina, tuż po koncercie w Jeleniej Górze.
Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie.
Dzień dobry. Grażyna Kulawik,
Dobry.
Wojtek Jarociński, Wacław Juszczyszyn. Rozpocznę od krótkiego pytania, które jest moim prywatnym pytaniem, ale być może interesującym także oglądaczy naszych. Wolna Grupa Bukowina jest to grupa, która w swojej nazwie od początku zawsze była związana z Wojtkiem Bellonem. I po śmierci Wojtka piosenki żyły, wyście nie grali, nie koncertowali. Piosenki były w waszym repertuarze, graliście Wojtek osobno, ty osobno. Grażyny nie było, nie wiem gdzie robiła, teraz nam odpowie, co robiła w tym czasie.
Mhm.
I w tej chwili reaktywowaliście nazwę Wolna Grupa Bukowina i gracie koncerty w kraju i stąd ten koncert właśnie w Jeleniej Górze. Yy, powiedzcie, jak potraktowaliście powrót właściwie do, do tej nazwy, do tej formuły i do tego wszystkiego, co razem wszystko było z Wojtkiem związane. Jaka była motywacja, powiedzmy, tego powrotu po kilku...
No, powracać do nazwy to niespecjalnie musieliśmy, bo cały czas byliśmy przy niej, e, grając w tym składzie. A jaki był powód bezpośredni, dla, dlaczego teraz akurat?
Mhm.
Bezpośrednim powodem to była, była inicjatywa Pomatonu, takiej warszawskiej oficyny wydawniczej, która wydała kasety, potem kompakt dysk i do tego śpiewnik wszystkich piosenek Bukowiny, które gdziekolwiek, kiedykolwiek były nagrane. A my, chcąc niejako pomóc temu wydawnictwu, postanowiliśmy zorganizować trasę koncertową, która by to, która by te rzeczy promowała. I ta, taka była bezpośrednia, taka była geneza te, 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 te wznowienia koncertowania. Nie mieliśmy jakichś tutaj się większych ambicji po, poza tymi. Z czasem to po prostu zaczęło przybierać troszeczkę inną formę. Kto wie, czy, czy nie, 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 nie nagramy jeszcze jakichś innych nowych piosenek. Ale, ale to się dopiero okaże. Bezpośrednim powodem, dla którego wróciliśmy przed publiczność na scenę, była właśnie
Wydawnictwo, uruchomienie wreszcie po raz pierwszy właściwie tego wszystkiego, co stworzyliście przez w tamtych latach.
wydawnictwo. Tak. Tak, tak. I to raczej miało pełnić rolę usługową wobec, wobec ta, tamtych rzeczy, te nasze koncerty.
A powiedzcie mi w takim razie, dla mnie to jest interesujące, bo to nie jest wasz zawód. Właściwie zawsze znaliśmy się wiele lat i traktowaliśmy to tak jak, jak wielu z nas, tych bardów ze Szklarskiej Poręby, z giełdy i tak dalej. Macie swoje zawody, robicie coś w życiu. To jest, ja właściwie traktujecie tę piosenkę i te występy w dalszym ciągu chyba nie zawodowo, tylko właściwie na takiej zasadzie. Czy tak jest, czy nie? Czy oparliście swój, swoje życie w tej chwili na tym?
Tak, tak jest i zdaje się, chwała Bogu.
Bo raz, że, że zacho- po, pozwala nam to zachować jakąś tam świeżość, a poza tym każdy wie, że z piosenki nie da się wyżyć. I każdy z nas ro-, robi to, to co, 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 co w życiu powinien robić. No. Albo, albo...
Komponujecie nowe piosenki?
No tak, tak, to jest choroba, z której się nie leczy, człowiek nie leczy.
Piszecie? Tak?
Błogo bardzo będę sławić ten dzień, kiedy na nowo się narodzę. Nawet gdy to będzie śmierci mej dzień, może jednak narodzę się wcześniej. Błogo bardzo będę sławić ten dzień, kiedy na nowo się narodzę. Nawet gdy to będzie śmierci mej dzień, może jednak narodzę się wcześniej. Nie będzie za mną chodził mój cień, kiedy na nowo się narodzę. Straszny i spęglony, czarny mój cień, drzewo gromem rażone w lesie. Spał będę w nocy, a nie spał w dzień, kiedy na nowo się narodzę. Jasny bez demonów będzie mój sen, zaś na jawie nie zjedzą mnie pleśnie. Spał będę w nocy, a nie spał w dzień, kiedy na nowo się narodzę. Jasny bez demonów będzie mój sen, zaś na jawie nie zjedzą mnie pleśnie. Pójdę bezpowrotnie daleko hen, kiedy na nowo się narodzę. I na słodkie słówka, głuchy jak pień, będę w sadach zrywał czereśnie. Będę w sadach zrywał czereśnie. Będę w sadach zrywał czereśnie.
A teksty pisał Wojtek, Wojtek Bellon, a teraz jak sobie radzicie z tekstami do tych nowych piosenek? Są autorzy czy sami?
No i to z tekstami, z tekstami jest bardzo, bardzo różnie.
Jeszcze sporo tekstów niewykorzystanych.
To, to znaczy, że znaczy wyjdę od Wojtka tekstów. Jest, jest jeszcze parę tekstów, które zarówno Wacka, jak i mnie interesują, które, które
Wojtkowe?
Tak,
Tak, tak.
Wojtkowe teksty, które, które można wykorzystać, można je umuzycznić, że tak powiem.
niewykorzystane zupełnie.
I, i, i przykładem, choćby jakimś takim konkretnym przykładem tego jest, jest właściwie nowa piosenka, którą śpiewamy do tekstu Wojtka. Tu przy piwie się snują rozmowy. Tę piosenkę dzisiaj śpiewaliśmy na koncercie i będziemy mieli możliwość nagrania tej piosenki w krakowskim studio i, i wydania jej, czy to w formie wideoklipu, czy, czy też w przyszłości ewentualnie w formie płytowej.
I wydania.
To, to jeśli chodzi powiedzmy o, o teksty Wojtkowe, ale niezależnie od tego mm, są jeszcze, są jeszcze inne możliwości tekstowe, że tak powiem. Oprócz tego, że y, mamy zaprzyjaźnionego poetę Adasia Ziemianina, który, który chętnie nam udostępnia swoje teksty, można je oczywiście wykorzystać.
Z Krakowa?
Tak samo mm, ja wykorzystałem swego czasu teksty Stachury, ale raczej nie chciałbym jednak bazować na tych tekstach, na tekstach um, to jest, to jest Stachura, to właściwie klasyka, no to tak jakbym chciał pisać do to, co, co inni
Leśmiana.
Mhm, mhm.
robią często do Leśmiana, Pawlikowskiej, Jasnorzewskiej i tak dalej.
Tak, tak, tak.
To dla mnie to jest troszeczkę lekkie nadużycie, powiedzmy, wykorzystywanie tych tekstów, ale mam parę piosenek na przykład yy, autorskich, parę piosenek, do których napisałem sam teksty, yy, raczej w przyszłości.
Grażyna. No. Śpiewasz je w recitalu? Śpiewacie je, tak?
Na razie jeszcze nie, ale w przyszłości chciałbym, no chociaż w dzisiejszym
Jeszcze nie.
Czasami tak.
koncercie na przykład zaśpiewałem swoją piosenkę, ostatnia piosenka, ten blues Róża na tapecie, to, to, to jest moja piosenka, tak.
Mhm. Jak zostałeś sam na estradzie. Mhm.
I oprócz tego oczywiście istnieją jeszcze piosenki i, i Wacka, i moje, które są do wykorzystania i mamy nadzieję, że uda się to zrealizować w formie nagrań czy, czy w formie koncertów żywych.
A na razie mamy takie wrażenie, że po prostu publiczność, która chce nas posłuchać po tylu latach nieobecności, chętnie posłucha tych piosenek starych i dlatego przyjęliśmy taką formułę, bo tak jest, że śpiewamy stare piosenki, a stopniowo chcemy wprowadzać nowe.
Bo tak jest. Tak. Włączacie.
Sen przykładał i dzielił się z psem, tyle wszystkiego, co z sobą miał. Western
Czapkę z głowy ściągał, gdy wiatr gałęzie chylił drzewom, śmiał się do słońca i śpiewał Gwiazd, drogę bez końca, co przed nim szła.
Znał jak pięć palców, jak szeląg zły, majster bieda. Nikt nie pytał, skąd się wziął, gdy do ognia się przysiadał. Wtulał się w krąg ciepła jak w kożuch, znużony drogą wędrowiec Boży. Zasypiał długo, gapiąc się w noc, majster bieda. Aż nastąpił taki rok, smutny rok, tak widać drzewa nie przyszedł bieda zieloną wiosną. Miejsce, gdzie siadał, zielskiem zarosło i choć nie jeden wypędzał wzrok, choć lato pustym gościńcem przeszło, z rudymi liśćmi jesieni schedą, wiatrem niesiony popłynął w przeszłość, wiatrem niesiony popłynął w przeszłość, wiatrem niesiony popłynął w przeszłość. Majster bieda.
A powiedz, Grażyna, nie było cię kilka lat w Polsce, nie, ale długi okres czasu.
Czy nowsze. No kilka lat to może przesada.
I Wacek, i Wojtek grali te piosenki, bo spotykałem te piosenki i ich wszędzie, gdzie tylko człowiek się pojawił. A, a teraz jesteś z zespołem i to już tak rokuje na przyszłość, że będziecie razem pracowali? Odpowiedz ty.
No nie wiem, to wiesz, to wszystko się...
Czy wyjeżdżasz znowu, bo gdzieś tam bardzo daleko?
Nie, no na razie nie wyjeżdżam, na razie nie planuję, ale to wszystko się może zmienić w każdej chwili. No na razie mamy zaplanowanych parę y, jakichś takich koncertów, powiedzmy do po wakacjach, a co będzie później, to się okaże. To trudno tak planować. Czy...
No, to,
Na razie mamy zaplanowane wspólne grania w takim składzie, jakim, jakim jesteśmy na najbliższą przyszłość,
Mhm. Mhm. Mhm.
ja to widzę, ja to widzę w ten sposób, że w, w tej chwili to, to mamy stosunkowo dużo tych koncertów, a to dlatego, że, że to co Wacek mówił, że została wydana płyta, poza tym te piosenki są z standardami, które wszyscy znają i, i odświeżenie ich, przypomnienie jest, jest, jest,
ale...
Radością.
jest radością, jest, jest, jest kupowane, dość, dość chętnie kupowane, w związku z tym zapotrzebowanie na to jest.
I dla nich, i, i dla was, tak.
Także widzę to w przyszłości, no, no, jeżeli by tak no, troszkę pobawić się w jakąś tam futurologię powiedzmy, to, to widzę to tak, że jeżeli będą wchodzić jakieś nowe piosenki, to, to już będzie troszkę inaczej. Tych, tych grań na pewno będzie, yy, zaproszeń na, na jakieś imprezy na pewno będzie dużo mniej i te nasze występy będą miały charakter, myślę, bardziej, bardziej okazjonalny niż, niż to w tej chwili się dzieje. A, a co potem jeszcze się tam będzie działo z tego, co z tego wyniknie, trudno powiedzieć.
To jeszcze jedno pytanie.
Jeżeli te piosenki, które napiszemy, staną się tak jak te piosenki, które śpiewamy, standardami, to może dojść rzeczywiście znowu do, do jakiejś sytuacji.
No, sześćdziesięciolatki znowu będą się pojawią za parę lat. A posłuchajcie, a propos wieku właśnie. Zaczynaliśmy, wspólnie
Już się boję.
No właśnie, może
zaczynaliśmy kilkanaście lat temu na giełdzie w Szklarskiej Porębie, zjawiliśmy się, graliśmy różne piosenki i wy także tworzyliście te piosenki i teraz macie koncerty reaktywujące te piosenki, pamięć o tych piosenkach. Jaka jest publiczność na tych, na tych koncertach? Czy to są właśnie te takie, powiedzmy, nasze wiekowe, te trzydzieści
różne,
Przy, przychodzą ci, ci
czterdzieści, czy to...
bardzo różne, tak.
te, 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 te czterdziestki, ale o dziwo,
No ładnie.
o dziwo osiemdziesiąt procent czy nawet dziewięćdziesiąt procent tej publiczności to, to jest młodzież licealna, licealna i, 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 i nieco poniżej.
No nie, to...
I zaskakujecie to cały czas? Was zaskakuje to, czy...
Zaskakuje mnie dla, dlatego, że, że nie wiem jakimi kanałami e, wieść o, o tym, że taki zespół był i że śpiewał te, a nie inne piosenki, do, do nich dotarła, bo, bo żadnych oficjalnych e, kanałów nie było.
To tak, tak.
Znaczy oni znają te piosenki wszyscy jeszcze niestety.
Więc to się, ale to się musiało gdzieś rozchodzić tak, taką wieścią gminną i, i to jest o, o, o tyle zaskakujące.
I miłe.
I, i miłe, no oczywiście, że miłe.
Kiedy stałem w przedświcie Synaj, prawdę głosił przez trąby wiatru. Zaspraczyły się chmury gliwień, burę świerki o górach wsparte. I na niebie byłem ja jeden, plotąc pieśni w warkocze bukowe. I schodziłem na ziemię za kwestą przez skrzydlącą się bramę Lackowej. I był Beskid i były słowa. Zanurzone powędki w cerkwi baniach, rozłożyście złotych, smagających się wiatru do krwi. Moje myśli biegały końmi po niebieskich, mokrych połoninach. I modliłem się, złożywszy dłonie do gór, do Madonny brunatnolicej. A gdy serce kroplami tęsknoty jęło spadać na góry sine, czarodziejskim kwiatem paproci rozzłociła się Bukowina i był Beskid i były słowa. Zanurzone powędki w cerkwi baniach, rozłożyście złotych, smagających się wiatru do krwi.
Zaproście na spotkanie z wami tych, którzy tu mieszkają w Jeleniej Górze najbliższe, gdzie mogą was oczekiwać, posłuchać, bo ja, ja już wiem, co powiedzieć, ale to wy zróbcie w takim razie.
No, bo
Na początku sierpnia, jak zwykle w Szklarskiej Porębie, jest giełda piosenki turystycznej.
Mhm.
Będzie to, będzie to tak, kolebka, korzenie naszego muzycznego bytu.
nasza kolebka.
Będzie to już jubileuszowa dwudziesta piąta giełda. I w związku z tym no, zrodził się pomysł wśród organizatorów, zresztą organizatorem głównym, o ile wiem, będzie Jasiu Brąclik, też stary giełdziarz,
No.
swego czasu występujący w słynnej grupie B-Kompleks wrocławskiej.
Tak.
On będzie organizował tę imprezę i właśnie chce zrobić, w związku z tym jubileuszem, chce zrobić taką formułę, żeby wszyscy bardziej znaczący ludzie, którzy zaznaczyli się na, na wszystkich tych dwudziestu pięciu giełdach, znaczy wszystkich, ci, ci, którzy będą mogli przyjechać, żeby przyjechali.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to będzie bardzo interesująca impreza, bo, mm, bo o ile wiem, to będzie i Ela Adamiak, będzie nasza Basia Kochana, będzie Wacek Masłyk, nie wiem, czy ktoś pamięta.
Tak.
Czesiek Wilczyński?
Pewnie Czesiek
Czesio
Czesiek Wilczyński.
Wilczyński, cała historia giełdy.
Wilczyński, Jan Błyszczak, czyli Mówka,
Adaś Cichocki?
Tak, Adam Cichocki, więc zapowiada
Adaś Cichocki.
więc zapowiada się naprawdę
się super.
Więc przede wszystkim chcielibyśmy Państwa stąd,
duża uczta.
Państwa tutaj, albo tutaj.
tak, zaprosić przede wszystkim, bo to bliziutko, do Szklarskiej Poręby na, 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 na sierpień. Pierwszy weekend sierpnia.
No to spotkajmy się w takim razie w Szklarskiej Porębie w sierpniu.
Właściwie jest koniec lipca, żeby uściślić, prawda? Bo sprawdzaliśmy.
Koniec lipca,
Mhm.
trzydziestego, trzydziestego lipca, drugiego sierpnia.
początek sierpnia. Sierpnia, Szklarska Poręba, baza pod Ponurą Małpą. Serdecznie Wam dziękuję.
Serdecznie zapraszamy.
Dziękuję.
Chodzą ulicami ludzie, maj przechodzą lipiec, grudzień, zagubieni wśród ulic bram. Przemarznięte grzeją dłonie, dokądś pędzą, za czymś gonią i budują wciąż domki z kart. A tam w mech odziany kamień, tam zaduma wiatru graniu, tam powietrze ma inny smak. Porzuć kroków rytm na bruku, spróbuj, znajdziesz, jeśli szukać zechcesz, nowy świat, własny świat. Płyną ludzie miastem szarzym, pozbawieni złudzeń marzeń, omijają wciąż główny nurt. Kryją się w swych norach krecich i śnie Nawet o karecie, co lśni złotem, nie potrafią już. A tam w mech odziany kamień, tam zaduma w wiatru graniu, tam powietrze ma inny smak. Porzuć kroków rytm na bruku, spróbuj, znajdziesz, jeśli szukać zechcesz, nowy świat, własny świat. Żyją ludzie, asfalt depczą, nikt nie krzyknie, każdy szepcze, drzwi zamknięte, zaklepany krok. Tylko czasem kropla z oczu po policzku w dół się stoczy i to dziwne drżenie rąk. Bo tam w mech odziany kamień, tam zaduma w wiatru graniu, tam powietrze ma inny smak.